No wiem, zapomniałem po prostu o tym.
Tak, bo on chyba został w tym pokoju i tak szybko nie zdążyłby pójść do y, reaktora, a on tam się krył.
Tak.
Dajcie wbić, bo, bo ja sobie wyszedłem, żebyście mogli wygrać na taski.
Podejrzewałem. Ja go podejrzewałem.
Aby, żebym nie musiał robić tasków. Dobra, jestem. Polacie?
Czyli wiedziałem, bo ty nie, bo ty szedłeś, powie, powiedziałeś swojego ruta idealnie, ale zahaczyłeś o Azbiora jeszcze i go jebnąłeś.
<laughs> Ale... <laughs>
<laughs>
A to piękne było.
Dobra, nie? Ja, to mu ładnie wyszło. Cyk, szybko, kluczyk, ciach, hop, lecimy dalej, dobra, ogar, cyk, bananowy chłopak. Ichi A F K-uje. Tam niby coś robią, taski się ruszyły, dobra, nie wiem, jak duży pasek się przesuwa, no. Teraz się przesuwa, ktoś robi. O, o, padaj w dół. Dobra, pobieg. W prawo, idę zobaczyć. Notor pobieg, czy ktoś tu będzie zgonował. Dobra, Gruter robił zadanie, spoko, przesunęło się, tak mi się wydaje. Dobra, ja coś tu mam, okej. Tu, wydaje mi się, że znowu Notor. Szybko zróbmy, zanim ktokolwiek tu przylezie. Dobra, Grut jest clear. Tak mi się wydaje. W sumie pewnie już, już bym nie zabił, bo tak zresztą, nie? Swoją drogą. Tu ktoś jest. O, Notor tu jest. Szybko, jest jakiś zgon.
Essa Notor!
Eee, gdzie to było?
Ale o co chodzi? Co?
Ja kamery, Notor zabił przy wejściu lewym do admina na, na kamerach po prostu widziałem.
Nie, a nieprawda?
Tak, dobrze, tak. Siedziałem na kamerach, może ktoś potwierdzi.
Skąd, skąd masz niby takie po- skąd masz niby takie pojedyncze?
Kto może potwierdzić, kto widział.
Tam na pewno jest kamera.
Ja, ja potwierdzam
Tak, tam jest na
Właśnie.
Azbiora.
wyjściu.
Ja potwierdzam Azbiora.
Dobrze.
Ja też, właśnie z Gruterem cały czas biegłem, także spoko.
Dobra.
Tata.
E, chciałbym mm, powiedzieć, czy ktoś, e, czy ktoś biegał koło kamer?
E, to, to, to by się zgadzało.
Dobrze, powiedzmy, powiem swojego ruta, jak chcecie, żeby nie było, że ja.
Ja na początku zajrzałem.
E, mm, na początku zostałem na dropshipie, bo tam musiałem e, przejść na spawna na Minecrafcie.
Dziewięć osób, siema wszystkim, tak, siema, siema, witamy wszystkich, jasne. Zostawcie followa, jak nie zostawiliście.
E, potem coś usłyszałem, że mnie bije, więc musiałem jeszcze na chwilę się zatrzymać przy pośrodku.
Wiecie, o co chodzi, nie?
E, potem pobiegłem na kamerki. Siedziałem, siedziałem, siedziałem na kamerkach, zobaczyłem Notora zabijającego Karhork i od razu pobiegłem do ciała, zgłosiłem. No i teraz siedzimy tutaj.
Ale generalnie to by się zgadzało, bo ty tu powiedziałeś, że to było y, mniej więcej w adminie. My wychodziliśmy z Asbiorem.
Koło. Lewe wejście do admina. Lewe wejście do admina.
To by się zgadzało, bo my z Asbiorem biegliśmy.
Z dołu do tego, nie?
Y, Tak, i
Ale to...
No.
mijaliśmy, i mijaliśmy Notora.
No to co, możecie mi...
No bo ja byłem tam w Witalsach.
Mam pytanie, możecie mi chociaż raz zaufać?
<laughs>
Raz.
Nie.
Dobra, słuchaj, ej, dobra, wiesz co, ja powiem tak,
Raz, proszę was.
Nie.
ja jestem w stanie zagłosować na Notora, ale jeżeli to nie on, to ty jesteś kolejny.
Błagam was. Tak, dobra, ja jestem kolejny, ja mogę, y, nie za, przecież zabijając jedną osobę nie wygram, więc błagam.
No właśnie, jest, dlatego, dlatego na to mogę pójść, okej.
W tym momencie to trochę średnio by było robić selfa.
Tak, po prostu zag- y, uwierzcie mi jeden raz.
Ja.
Jeden raz.
Dobra, tym razem to okej.
Tak pie- no to tak pięknie nie spojrzałeś na kamerkę. Na kamery trzeba patrzeć, zanim się zabije. Naprawdę. Ja też parę razy się na, na publicznych, niepublicznych wpierdzieliłem na kamery, dosłownie.
A możesz dać tego, m- możesz dać tego wołta?
Wolta.
To nic nie zmieni.
Jest tutaj coś takiego pięknego jak kick. Notor za report można dać kościołowi.
Nie no, wy udajecie.
Tak.
Ale to, to, by, to by się wszystko zgadzało.
Ale ja.
To, to by się wszystko perfekcyjnie zgadzało, no.
Ha- Hamowa powiem tyle.
Nie, po prostu ja miałem tak, tak się...
A, bo...
No to, no to nie wiesz, jak
Jeju, no.
Błagam, wygrajmy chociaż ten jeden raz.
ja się ucieszyłem, jak ty tak perfekcyjnie po prostu zabiłeś.
Zapomniałem spojrzeć na te kamery.
Tak, ja też zapominam, bo to jest coś takiego, że masz idealne miejsce Q, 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 Q.
<laughs>
Nawalasz w to Q po prostu. Albo klikasz tą myszką. Albo klikasz palcem, walisz.
I tam jest ten doktor Wiśnie.
I nie patrzysz, że tam jest taka kamerka, która świeci.
Dobra, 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 dobra. Kogo nie ma?
Hamuj.
E,
Nie.
Ignacy, hamuj czasami.
Wiem, sorry.
Dobra, wszyscy są? Tak, lecimy.
Rozkręcił się.
Tak.
Dobra, mutet.
O.
Dobra, mutal.
Pan impostor, dobra, jesteśmy. Zadanka, kto poleciał? Notor leci od razu. Security szybko sprawdźmy. Zielony robi chyba ten, okej. Okay. Ichik robi zielony, dobra. Notor śmiga tu. Gruter North East. South, on tu zaraz wyjdzie. Nie wiem jeszcze, gdzie to jest dokładnie w sumie. Dobra. Gruter chyba robi zadanka, okej, czyli zielony spoko. Tak, tak to wygląda. Jakby zielony był, przynajmniej to mamy pewność. Więc lecimy dalej. Idę to C O dwa zrobić. Jak to się robi w ogóle? O co tu chodzi? Aha. Uuu.
Dobra.
Usunę tą grę zaraz, no kurwa.
Ech, smutne życie, Notor. Smutne życie, Notor. Notor, e, osoba na kamerach może mi potwierdzić. Ktoś stał na kamerach?
Ja stałem, widziałem, Gruter
Yy,
Dobrze.
potwierdzam, robił taski cały czas.
Y, Dobra, y, pierwszy mój ród. Y, Siedziałem, na, sp- y, wyszedłem ze space, siedziałem.
Dobra, no już ja się przyznaję.
On się już przyznał chyba, nie? Także no.
Dobra, bo zobacz, bo zobacz,
No, wołt i nara, nie?
Usuwam tą grę.
zobacz, bo ja, y, ja zobaczyłem, że ktoś wbiega do specimena, pomyślałem, dobra, zobaczę, kto to. Y, Biegnę ten specimen, specimenem i Notor idealnie się wpierdziela na mnie.
Ty to masz
Biegnę, a tam,
Nie, dobrze,
szczęście, nie?
a tam ciało.
usuwam. Ja zastanawiałem się, czy pójść w dół, ale to
E, wiem,
Troluję.
było stinky, bo tam ktoś na kamerach patrzył.
wiem. Ignacy, Ignacy, wiem, że ci hamulce mogą nie działać, bo jeszcze sprzęgło przed tym trzeba nacisnąć, dobra?
Tak, i po prostu y, przez, i przez to, że ktoś siedział na kamerach, mógł mnie potwierdzić po prostu.
No
Przez to,
Dobra, mutet, idziemy
ja
że ktoś siedział na
dalej.
usuwam tą grę, naprawdę.
kamerach. Dobra, miód al, miód al, cicho.
<laughs>
I hamowa, żeby mnie od razu zabijać.
<laughs> Znowu nie ten? Zadanko, dobra, wszyscy do zadania się rzucili, dwóch poszło na dół. Kto poszedł na dół? Kurde, chciałem zobaczyć, ile się przesuwa ten. Ile się zadanie przesuwa, żeby mieć pewność, czy... Ten Notor ma movement taki, że... Okej, a Bruce tak... Nie wiem. Nic się nie rusza, więc teraz nie wiem, kurde. To się robi na raz. Tak mi się wydaje. A tu się nic nie ruszył task, więc nie wiem, trochę Gruter śmierdzi, ale jeszcze Notor się czai. Dobra, Notor dziwny movement, chociaż pewnie może A F K. Idę zerknąć szybko tutaj. O właśnie. Ten A F K-uje pewnie, dobra. Teraz Gruter jest trochę podejrzany, powiem szczerze. Ale dobra, zobaczymy. Robimy, robimy coś, jakiegoś taska trzeba zrobić. I zaraz bach, kosa w plecy, nie? Co to, co to, co? A, muszę drugi ten. No idź tam. Cyk, cyk, cyk. O nie. One nie, dobra. Zielony mi śmierdzi. Pójdę zaraz zobaczyć tam i na kamery jeszcze raz. Czy może któryś już wywinął orła. Albo ten awkuje. Idę awka sprawdzić. Od razu sobie przycisk report. Gdzie ten awk? Nie ma awka już, dobra. Tu jest zadanko jakieś do zrobienia, co to jest? O Boże, nie lubię tego. Ja chodzę, zaraz wbijesz? No to super, wbijaj pewnie. Nie tutaj. Uuu, to to był różowy?
A, Karl.
No to lokacja.
Dobra, e, szybko.
Poproszę.
E, ja, ja byłem przez długi czas na kamerach. Proszę miejsce, w którym ciało zginęło.
Nie, najpierw wszystkie osoby poproszę.
Abrust to właśnie... A no dobra, w sumie, no. Ja byłem, wiesz co, ja poszedłem najpierw do, na kamery, właśnie potwierdzam, Ichi stał przy kamerach.
Dobra, e, ja...
E, tam zro...
Tak, ja stałem pół, e, pół rundy, e, potwierdzam e, not, e, no,
No długo stałeś, dobra, no.
Ja długo stałem na admin panelu.
Notora połowicznie.
Ja długo stałem na admin panelu.
No to a ja mam pytanie, jeśli
E, kto mówi?
I widziałem,
mogę.
Kto mówi?
i widziałem, że dwóch było y, na O dwa długo. Kto, kto był na O dwa?
Ja byłem w miarę długo, ale...
Ale, ale ktoś z nim był, ktoś z tobą był.
Nie, ja w sumie... Ja...
Bo widziałem...
Notor był przy mnie chwilę, ale on nie wiem, czy on w ogóle wchodził.
No.
Ja tam miałem drzewo do...
Y, y, musiał wejść, bo mi się pokaże.
Ja tam tylko wbiłem zobaczyć, czy ciała nie ma i poszedłem w dół tam.
A ja mam pytanie do, do Notora, bo stałeś w miejscu dość długo.
Mm.
No bo chciałem zrobić zajebistego trapa. Osoba, która kręciła na kamerach. No do, nie, nie, nie mogę powiedzieć, kurwa. Dobra, nieważne.
No a, czy, a to czemu stałeś
Tak, stałem w
E, co?
tak w miejscu?
miejscu. Co?
E, kto co?
Czemu, to, czemu tak stałeś w miejscu długo?
Kto?
Bo miał być trap, ale osoba z kamer se poszła.
Kto stał w miejscu? E, tak, e, to miał być trap, widziałem, Notor zasłaniał kamerę, żeby e, pikanie.
Notor stał tak długo.
E, długo stał, ja poszedłem sobie, bo, e, a, e, bo się bałem o swoje życie, dlatego, bo tam e, Abrus, czerwony będę mówić, e, trochę też stał, trapował, ale kiedy pobiegł w lewo, to ja po prostu...
Y, halo, laga mam. Y, co powiedziałeś?
Dobra, ej, to czekajcie, słuchajcie, ja mam takie pytanie.
Co?
Jak ktoś robi jednego, jak, jak ktoś robi jednego taska, jak bardzo się przesuwa ten pasek zielony?
Za mną Gruter długo chodził, to mogę go potwierdzić.
Yy...
E, teraz jest chyba e, task e, updates, e, jest chyba o,
Zależy chyba.
Jest zrobiony tak, że się przesuwa.
e, meetings.
Jest, nie, jest normalnie widać, że, że, że teraz, je, teraz jest zrobiony tak, że się przesuwa.
Zawsze? Always? No to e, przesuwa, to wi- jeżeli ktoś skończy taska, bo na przykład takie kabelki, to nie wiadomo, czy ktoś
Ja skończyłem wszystkie.
No kilka, ale zawsze, zawsze kilka milimetrów się przesunie, tak?
skończył, ale na przykład jeżeli będziesz widział, że ktoś... Tak.
Dobra, to mam pytanie, czy, czy tą lunetę koło tego, koło y, medyka tam się robi na
Mhm. Powinien zawsze trochę się przesunąć.
Y, To jest, do, y, to jest, y, to jest za jednym razem.
raz? Dobra, a obok są jeszcze takie fiolki, to też się robi na raz chyba, nie?
Nie, y, nie.
Nie.
To się czeka.
To y, klika się, a potem sześćdziesiąt
Dobra, to mi,
Tak.
sekund.
jak dla mnie, bo stałem akurat, Abrust był i Gruter był, Abrust robił ten, potwierdzam.
Mhm. Tak. I ja właśnie wróciłem te fiolki zrobić i ciało tam
Gruter dla mnie
Dobra,
było niżej.
śmierdzi. Na razie voting.
przycisk. Ej, przycisk czy nie przycisk? Przycisk czy nie przycisk?
Ja nie wiem.
Nie.
Gruter mi śmierdzi w każdym razie.
Dobra, nie.
Dobra.
I skip.
Mhm.
Dobra.
Neutral.
Mute i zobaczymy. Trzeba tego Grutera obserwować w takim razie i robić szybko zadanka. Żeby się nie okazało, że Notor, wiecie, żeby odwrócić uwagę od siebie, być może też tak, bo to, to też takie zagrywki podejrzewam. Dobra. A to jest admin, okej, tam ktoś pobiegł. Dobra, idę zrobić ten zadanko szybko i spadam stąd. Nie lubię tego, więc szybko to zróbmy. O! Tym razem, nice. Dobra, i tam gdzie oni poszli, idziemy zobaczyć, czy jakiś trup leży. Jak się stąd wychodzi? Na kamery ktoś patrzy, siema. Gdzie to się idzie? Tu. Nie ma nic. Zobaczymy tutaj, czy nie leży jakiś trup. Nie.
Co tu mam? Bo jest Abrust. Będzie zgon, czy nie będzie? Nie będzie, dobra. Tu się nic nie dzieje. Tam mi jedno zadanie zostało. Dobra, idę je zrobić. Wiedziałem! Mówiłem, że to on. Mam nadzieję, że chłopaki ogarną, że jak ten, że jak powiedziałem, że on mi śmierdzi, nagle ja umieram, nie? Mam nadzieję, że tylko ja, że tylko mnie zabił. Ale to już, już rozkminione, także jest, jest źle. E, znaczy nie jest źle. O, Ichi. Teraz pytanie, kto mnie znajdzie. Dobra, idę zrobić taska i będę sobie fruwał. O. Tak, to ja jestem.
Dobra.
Dobra, e, e, ja poproszę Ród Notora e, na szybko.
E, lokacja. Tak, tak. Notor i Gruter.
Jezus Maria.
E, dla mnie podejrzani, bo oni chodzili blisko ciała.
Co ja zrobiłem? Yy...
Końcówkę Notor znam jak coś.
No to tak, no końcówkę to wybiegałem z tego, ze spisem. Yy...
Tak, wiem, wiem, wiem. E, dobra, e, przed naszym
Yy...
Admina.
spotkaniem w medzie.
Moim
Na
Przed naszym spotkaniem.
zdaniem... Y, chwila, ja, i, daj, dajcie mi coś powiedzieć.
początku, dobra, na początku wszedłem sobie do komsów, dokończyć...
Ja mam mikrofon.
Dobra.
Y, jak dla mnie
Megafon.
Każdy ma mikrofon.
Notor albo Gruter, ale bardziej chyba Notor. No bo oni bardzo blisko ciała całą rundę się ruszali. Y, chyba że ktoś go pod koniec y, y, potwierdza.
Ja siedziałem na kamerach z tobą.
Y, a zbioro
E, a e, e, czerwony, czerwony, jeszcze jedna rzecz e, szybka.
No, opóźnienie jest pewnie jakieś dwadzieścia sekund pewnie, nie?
Gdzie było w, e, we wcześniejszej rundzie ciało?
Może piętnaście.
y, pod labem. Y, jak masz te fiolki, to tam idziesz w dół.
Pod labem.
Nie, y, jak masz te fiolki i
To Notor...
O, Bałko,
E,
pójdziesz w dół.
siema, siema, dzięki za followa, witam.
W tym przejściu od specimena górnym.
czekaj chwilę.
Prosto.
Witam, witam.
E, to mógł być Notor.
Notor albo Gruter są, no bo oni blisko ciała chodzili.
Dobra, e, Notor, twój ród.
Całą rundę.
Nie skończyłeś.
W tej rundzie, dobra. Yy, wyszedłem z tego, z, od razu po spotkaniu poszedłem sobie do komsów, dokończyć upload. Potem wybiegłem, pobiegłem sobie na górę, yy, wbiegłem sobie właśnie do laba, potem poszedłem sobie do specimena poukładać kryształki, yy, wybiegłem sobie dołem, yy, widziałem tam kogoś przy admin panelu i tego.
Siema, tak, pewnie można zagrać, jasne. Jasne, jasne. I już ci wysyłam.
I praktycznie potem się tego był.
O, kto, kto, kto? Kto?
Yy, czerwony chyba.
Zapraszam na Discorda
Abrus.
Ja siedziałem przy admin panelu na samym końcu.
i, i jasne, można wbijać.
A nie, a dobra, Gruter nie, powiem, nieważne, Gruter.
E, Ja siedziałem przy admin panelu.
Dobra, e, ja ciebie potwierdzam końcówkę.
Ktoś po prostu był przy admin panelu.
Ja twoją końcówkę potwierdzam, bo się minęliśmy, ja wtedy rakietkę już robiłem e, i pobiegłem za tą ze specim do specimena, czy, czy nie zwentowałeś, ale jesteś legit.
I jak się kłócą zawsze tak długo, masakra, nie?
Dobra, czyli Abrus
Jesteś legit, dobra.
Ja...
albo Gruter.
Piąteczka, nie?
E, ja bym w tej rundzie nikogo nie
A.
No to Grutera.
wyrzucał.
Ja bym, ja bym wyrzucił Grutera, bo on stał na kamerach.
Bo jesteś abrustem, bo jesteś abrustem.
Nie, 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 bo wtedy impost... Nie, bo wtedy jed, jest jeden kill dla impostora.
Tak, no racja. Nie opłaca się, bo...
Polecam, polecam Notor Stack ze mną chodź.
Dobra.
Bo jeżeli któryś z nich zginie, to wiadomo kto.
Don't be pussy, stop st stacking, ok?
Ja pi...
Dobra.
Nie.
Poleci? Nie, na jednym głosie poleci.
<laughs> Kurde, ty czekaj, kto, kto, na, kto na niego zagłosował?
Dobra, pytanie do... No do banku sobie jest.
Ja pierdolę.
Jaka akcja w ogóle, nie?
D, X D,
<laughs> Ja zagłosowałem.
Nie.
X D, X D totalne,
Grubo, nie?
Mówiłem, że to on.
Yy, dobra, panowie, jak
serio. Ale to było
Ja
coś i tak muszę
takie X D, bo ja pomyślałem
pierdolę.
spadać.
sobie, dobra, nie głosujemy,
Jestem,
Ej,
a ty zagłosowałaś na niego.
jestem M V P Among Usa.
A ja zapomniałem głosować.
dobra, y, nie startujcie jeszcze na chwilę.